Nie było zbiórki wcale. Wcale nie było zbiórki. 10 punktami prowadzi zespół słowacki. 2 minuty do końca. Luki jeszcze 2,5 minuty, macie dużo czasu. Brawo. 56-47, 9 punktów do odrobienia, a czas upływa niemiłosiernie. Znowu te słowo muszę powiedzieć kolejny raz. Ale zapomnieliście. Myślałem, że będzie silniejszy. Co to było? Minuta 20, 13 punktów do odrobienia. Przed nami chłopcy z Sieradza, witam serdecznie. Coś wam nie idzie na tym turnieju.
Jak to nie idzie wszystko?
Ale wyście przyjechali na ten turniej tylko po to, żeby się przygotować za tydzień na swój turniej.
Tak.
I tu dostaniecie po prostu troszkę popalić.
To są tylko takie treningi przygotowawcze.
A u siebie będzie dobrze?
Będzie dobrze.
Będzie pudło, medal.
Będzie.
Jak stawiasz na turnieju mikołajkowym Sieradz, na którym miejscu? Bo tu na pewno już nie będziecie mieli dobrego miejsca. A u siebie? Wygra?
A u nas to pierwsze B.
Trzymam cię za słowo.
Pierwsze B.
Co by nie było, ale time out. Ja na razie kończę to spotkanie. 62-48. Warmia Mazury niestety powalczą o miejsca 5-8. To na razie tyle.